On the way, on the way to you. On the way.
Nie wiem, co ja sobie to ustawiłam. Miałam pełno pomiarów, takich pomiarów, że ja nie wiem, o co chodzi tutaj, wiesz. Coś mi lata na ekranie i mnie rozprasza. Później ci pokażę, o co chodzi. Dzień dobry, witam pięknie w nowym vlogu. Jestem tutaj z jedną częścią mojej ekipy. Jest Paulina, jest Lukasek, jest Dominika i wyruszamy na wycieczkę w głąb Dublina. Jedziemy do miasteczka rybackiego.
On the way to you. Said I'm on the way.
Na zdjęciach wygląda przepięknie, a na żywo myślę, że będzie jeszcze ładniej. Także korzystamy z cudownej pogody, bo co mamy? Mamy lato już, tak? Prawdziwe lato. I taka ciekawostka, że tutaj kalendarzowe lato zaczyna się od 1 maja do ostatniego lipca, a w sierpniu zaczyna się już u nas kalendarzowa jesień. A więc do nas lato przyszło pełną parą, naprawdę już od tygodnia, tydzień już tak się utrzymuje, no nie? No. Także tydzień czasu jest przepięknie, zero deszczu. Czasami do południa jest zachmurzone niebo, ale później już pierwsza godzina, druga godzina jest pięknie. Dzisiaj było tak ładnie od samego rana.
இலை போலே நானும் இங்கே தள்ளாடுறேன். மெதுவா வெயிலும் மழையும் நிலவும்.
Dojechaliśmy na miejsce, ale szukamy pozostałej części naszej ekipy. I ja tutaj nic nie widzę. Paulina, widzisz coś? Nie. Ja żadnego samochodu od nas nie widzę. Dobra, będziemy się szukać pewnie z 15 minut. Ja się chciałam tylko dowiedzieć, kto tu jest przewodnikiem. Basiu, czy ty jesteś przewodnikiem?
Nikt nie jest przewodnikiem, bo nikt tutaj nie był.
Dobrze.
Ja byłam. Mamy
Ty byłaś, bo kupiłaś auto. Czyli idziemy, gdzie nas nogi poniosą.
Idziemy w ciemno.
Idziemy w ciemno. I my z Dominiką odstajemy oczywiście od reszty grupy, <laughs> dlatego że co trzeba zrobić? Sesje zdjęciowe. Ja na tą okazję wzięłam kilka rodzajów perfum i <laughs> strzelam foty perfumom. I w ogóle mamy taki cel, że dochodzimy, nie wiem, czy to widać, ale tam jest latarnia i chcemy dojść do tej latarni.
I wanna lose all control tonight. When I see You across the room, I turn into another guy. I've never known the words to say to you, but I just know you feel the same.
Obraliśmy już inny kierunek, dlatego że wyszliśmy z tego portu, idziemy teraz na klify. I jeżeli tam dojdziemy z Lukaskiem, to będzie naprawdę duży sukces. Na razie wcina loda. I widzę, że ten lód dał mu powera, dlatego że pod taką ogromną górkę wszedł i nie jęczał, że jest zmęczony. Także zobaczymy, może nam się uda. Tak, dotarliśmy do takiego punktu, gdzie jest naprawdę bardzo wysoko. Nie, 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 nie wychylaj się, Lukasku.
Some people think that being rich will make them happy, like $1 million a
I prawie dotarliśmy. Tam jest Paulina wysoko. I powiem wam, że łatwo nie jest. Lukasek miał dwie akcje po drodze, także przy drugiej już Gumiś go wziął na rączki.
Opluszcze, nie?
Dobra, jesteśmy. <laughs>
Ciepło ci, Lukas? To jest dopiero 1/5 drogi.
No, <laughs> ja tak się domyślam.
Chodź tutaj bliżej.
Tam u góry, nie wiem czy to zobaczycie, jest sesja zdjęciowa, a tutaj Dominika zrobiła zbliżenie na tą sesję, także świetnie u ciebie widać w aparacie. My z Gumisiem, z Dominiką mamy tutaj małe stop, dlatego że postanowiliśmy zostać tu na razie, cieszyć się tym pięknym widokiem, nie iść do góry, dlatego że Lukasek już, wiecie, kombinuje, nie chce mu się iść. Stwierdziliśmy, zostajemy, chillujemy sobie, po prostu będziemy podziwiać przepiękne widoki, a widoki naprawdę tu są fantastyczne.
Dobry Polska.
Dzień dobry! Pan rozpoznał <laughs> nasz język polski. Tak, dla Lukasa najlepsza zabawa. Jejku, jaki ty będziesz umorusany. Już jesteś. No świetna zabawa. Zeszliśmy z Gumisiem i z Lukaskiem tutaj na dół. Zatrzymaliśmy się w takiej klimatycznej kawiarence na kawkę. Lukasek ma herbatkę brzoskwiniową i muffinkę. Dominika poszła dalej, ale powiem wam, że myśmy próbowali, ale naprawdę było tam niebezpiecznie. Ja się przestraszyłam z Lukasem iść, bo tam było stromo, żadnych zabezpieczeń, wąska droga, także postanowiliśmy jednak, że na tym <laughs> naszej wycieczki koniec. Zeszliśmy na dół i teraz pijemy sobie kawkę i czekamy na resztę, jak do nas dołączy. I dołączyła na kawkę Dominika. Fajnie było u góry?
Witam, super. Byłam sama, zgubiłam wszystkich, ale powiem, że weszłam Fajne miejsca, w których ty byś dostała zawału, więc dobrze, że cię nie było.
<laughs> No, ja na pewno, jeszcze z Lukasem, no nie?
No.
Ale jakie Dominika tutaj fajne płyty vintage znalazła. Pokaż, co ty kupiłaś fajnego?
No a ta jest nawet podpisana z autografem C.B.
Z autografem. Mhm.
Jones. Pisze, że ona jest z Ameryki, 1940 rok i ona to jest, wiesz co?
Mhm.
Doodle Records jakiś.
Some people hold on to love like it's a treasure, like nothing else matters than a love that lasts forever. But for me, just as long as we're together, with you next to me, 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 with you.
Byliśmy daleko, z daleka widzieliśmy latarnię, jak podeszliśmy bliżej, to już jej nie widzieliśmy, bo jakiś budynek ją zasłaniał. Więc tyle było z oglądania latarni.
Ale ciężko było, co?
Ciężko było, bo zeszliśmy w dół na plażę i potem wchodziliśmy. Stromo i niebezpiecznie. Na plaży byliśmy dokładnie 2,5 minuty, bo roje much się nagle skądś pojawiły.
No ale to dobrze, że nie poszłam tam z Lukasem, no nie?
Nie, nie zeszliście.
Tak. Jak widzicie, jesteśmy już z całą grupą.
Nie. Tak.
I coś mam za blisko obiektyw. Muszę go oddalić. Coś mi się przybliżył. Także idziemy coś zjeść, no.
Idziemy zjeść, tylko nie wiem, dlaczego mamy postój.
Też nie wiem.
Dance down below, man. There's no one that is finite. Little, little baby, oh. Wave more fire than radio. Play my shit in the stereo, stereo. Oh no, no. I really like it when you whine like that. I really like it when you throw it right down. Oh,
Po jedzeniu jesteśmy, odpoczywamy, chillujemy, śmieję się, że właśnie zachowujemy się jak prawdziwi Dublińczycy na trawce, na łonie natury. Tutaj jest to normalność. U nas w Kawan tak nie siedzą, no nie?
Siedzą.
Menele. <laughs>
Siedzimy jak menele bez piwa.
No. <laughs>
Jeszcze.
Czapkę możemy ten dać i zbierać na drobne.
A będziesz śpiewała czy tańczyła?
Jesteśmy w jakimś ogrodzie, którego Asia wynalazła. Czy ty?
Rododendronów.
Tak się nazywa. Przepiękne drzewa kwiatowe, mogę tak powiedzieć. Popatrzcie, jakie piękne. To wszystko rośnie na drzewach.
I tak trochę wylądowaliśmy gdzie, Paulina?
Na polu golfowym.
Na polu golfowym. I przeszkadzamy panom. <laughs> Pomyliliśmy chyba trasy,
Bo Ruku umie nie oddychać. Lukas, wait.
ale się wracamy.
Ja mam...
Ale jaki dywan z liści. Popatrzcie, przepiękne kolory fuksji razem z takim jasnym różem. Ale bardzo piękny ogród, no nie? Tyle, że te kwiaty się powtarzają, bo są fioletowe, różowe, białe.
A jeszcze żółte miałam.
Żółte miałaś? Nie widziałam żółtych.
One były tam głęboko.
I różne rodzaje paproci. Ogromne paprocie, przepiękne.
O, to jakaś taka palmowe coś jakby.
Aha, tam w głębi. Ale jaka duża! Ogromna ta paproć.
Tutaj jak fajnie.
Gdzie trafiliście? Wow! Wow! Jakie drzewo!
Tutaj, Lukasku, żyły kiedyś dinozaury.
Pięknie.
Można drzewa wprawiać.
No i w którym ty chcesz wejść?
I jeszcze idziemy zaliczyć podobno najpiękniejszy punkt widokowy, ale powiem wam, że droga wcale nie jest taka łatwa. Kamienista. <laughs> Moja po prostu kondycja tutaj już w tym momencie wysiada. Ale jakie tam krzaki są. Ale jaki mroczny widok, co? Jak z horroru.
A.
I to jest ta droga?
No do góry. Nie.
Dobra, to my się wracamy.
No to poczekajcie, to ja tam może spróbuję.
Dobra, tak.
Zostaniecie z Lukasem, tata?
Chodź, Gumiś, my się wracamy z Lukaskiem.
Lukas, chodź.
A ty też uważaj, Dominika, dobrze?
Stop, Lukas.
Derry Quay we sailed away on the 23rd of May. We were boarded by a pleasant crew bound for America. Fresh water there we did take on 5,000.
Jeszcze na do widzenia Lukasek zaliczył samochodzik golfowy. Fajnie w tym samochodziku? <laughs> Ty tam już nic nie patrz, wiesz? I nie naciskaj. Chodź, idziemy.